Dzień dobry Państwu. Taka ostatnio wiadomość mnie dopadła. Jadąc samochodem, w radiu usłyszałem rozmowę dziennikarki z panią doktor dotyczącą sztucznej inteligencji, a zasadniczo inicjatywy, jaką podjęło Ministerstwo Edukacji Narodowej w związku z właśnie obecnością sztucznej inteligencji i jej wpływowi na edukację, czy też jej obecności w edukacji. Mają być komisje, mają być zespoły, mają być narady. Prawdę powiedziawszy, napawa mnie to pewnym przerażeniem. Nie dlatego, żebym był jakimś zwolennikiem wolnego rynku w edukacji albo zwolennikiem pana Muska, bo akurat tak nie jest. Natomiast mam świadomość głęboką, że ograniczanie wolności w zakresie mediów, w zakresie internetu, w zakresie cyfryzacji najczęściej kończy się w sposób całkowicie niepożądany. Trochę dziwią mnie te tendencje obecne w tej chwili w Stanach Zjednoczonych u niektórych osób, że tam też chcą różne ograniczenia wprowadzać, bo już kiedyś wprowadzili prohibicję i najbardziej wzmocniło to mafię, jak wiemy. <clears throat> Natomiast no jak wzmocnią internet, jak zaczną wprowadzać ograniczenia w internecie, to na pewno wzmocni to dark internet, czyli ten internet nielegalny. I z pewnością, jak znam życie, państwo środka im w tym pomoże. Natomiast sztuczna inteligencja jest rzeczą, i to zacznijmy od tego, rzeczą, która może być dla nas pomocna lub może być dla nas utrudniająca. Myślę, że najlepszym działaniem, i to akurat byłoby fajnie, gdyby taka to była inicjatywa Ministerstwa Edukacji Narodowej, gdyby spróbowało zająć się tym, do czego jest powołane, to znaczy edukacją.
Gdyby ta inicjatywa zaowocowała tym, że będziemy edukować nauczycieli, uczniów, rodziców, społeczeństwo możliwie masowo w obszarze obecności sztucznej inteligencji w naszej rzeczywistości, w obszarze możliwości, jakie ta sztuczna inteligencja dla nas tworzy, zagrożeń, jakie ze sztuczną inteligencją są związane, niebezpieczeństw, na które człowiek się wystawia używając sztucznej inteligencji, no wtedy myślę, że to byłoby nawet więcej niż znakomite rozwiązanie. Natomiast jeżeli będzie to tak, że zostaną wymyślone kolejne kodeksy etyczne i kolejne katalogi zasad stosowania lub niestosowania, to będzie, jak było już wcześniej wiele razy, zostaną wymyślone sposoby obchodzenia tych zasad i będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją co najmniej dziwną. Ja już to mówiłem, ale będę to powtarzał do znudzenia, że sztuczna inteligencja jest narzędziem. I narzędzie ma to do siebie, że możemy używać dobrze lub źle. Jak każde jedno. Ale teraz powiem coś, czego nie mówiłem. Otóż, proszę Państwa, jak ktoś używa młotka, to mogą mu się zrobić odciski na rękach. Jak długo siedzi przed monitorem, to może mieć potem wadę wzroku albo skrzywiony kręgosłup. Jak dużo pisze na klawiaturze, to może się u niego pojawić cieśń nadgarstka. A jeżeli ktoś używa narzędzia, którego używa się głównie mózgiem, bardzo jestem ciekaw, jak wyglądają odciski na mózgu. I jestem przekonany, że jakieś odciski używanie sztucznej inteligencji na naszych umysłach wywrze. Ja powiem więcej. Badania, które prowadziła pani profesor Edyta Gruszczyk-Kolczyńska na dzieciach w przedszkolach, wykazały, że oglądanie animacji, telewizji i różnego rodzaju zabawy telefonami typu smartfon wpływają na percepcję i postrzeganie przez te dzieci. Mało tego, powodują, że potem dzieci mają często zaburzenia w postrzeganiu przestrzeni, zaburzenia w postrzeganiu ruchu. W efekcie wypadają one gorzej w tradycyjnych testach inteligencji.
Wypadają one dużo gorzej w tradycyjnych sprawnościach szkolnych. Jestem głęboko przekonany, że wiele trudności, które mają w tej chwili dzieci w klasach 1-3, ale również i starsze, to jest odległe echo tego, że mając 1,5 roku bawiło się smartfonem mamy w wózku i robiło to niekiedy przez godzinę, 2, 3. Gdy tymczasem najlepiej jakby nie robiło tego w ogóle, a robienie tego dłużej niż 10 minut dziennie jest już niebezpieczne. No niestety badania pani profesor i nawet publikacje, które w tym kierunku czyniła, okazały się trochę głosem wołającego na puszczy i no, nie zadziałały niestety w ten sposób, że ludzie się zastanowili nad tym, co robić. Dlaczego? No bo wygodniej jest zająć czymś dziecko i mieć 5 minut dla siebie, zwłaszcza jak trzeba jeszcze ugotować obiad, zrobić zakupy. No a jeszcze chciałoby się na przykład poczytać książkę czasami, a już jak nie książkę, to chociaż pooglądać ulubiony serial. A jak nie pooglądać ulubiony serial, to nawet porobić coś innego jeszcze, co by było bez konieczności absorbowania własnej uwagi. To niestety tutaj nasze własne potrzeby biologiczne i nasze potrzeby psychologiczne, takie jak na przykład potrzeba samorealizacji, niestety też odgrywają istotną rolę. Wróćmy jednak do tematu obecności inteligencji sztucznej w szkole. Myślę, że powinniśmy sobie zdać z tego sprawę, że istotnym jest, by ukazywać nauczycielom i rodzicom możliwości, jakie daje im wykorzystanie technologii informacyjnych, a w szczególności sztucznej inteligencji w pracy. Na przykład może być bardzo pomocna w przygotowaniu materiałów dydaktycznych, które będą dostosowane do różnych potrzeb uczniów. Może być bardzo przydatna w przygotowaniu różnych pomocy naukowych. I to wszystko jest możliwe oczywiście pod warunkiem, że nauczyciel, że rodzic będzie wiedział, w jaki sposób tą inteligencją się posłużyć. Bo to nie jest tak, że napiszemy w czacie GPT geografia i już będzie z głowy, albo geografia, procesy górotwórcze i już będzie z głowy. To wymaga umiejętności zadawania pytań tej sztucznej inteligencji, mówienia jej, czego ma tak naprawdę dla nas poszukać, jakich materiałów. To wymaga całego szeregu różnych kompetencji, bynajmniej nie takich nieosiągalnych dla przeciętnego człowieka, ale za to bardzo użytecznych, na przykład dla osób, które chciałyby, żeby ich dzieci uczyły się w domu. A pamiętajmy, że to nie zawsze jest tak, że to wynika z tego, że po prostu byśmy chcieli, żeby nasze dzieci uczyły się w domu, ale niekiedy też to nie ma wyboru, bo na przykład dzieci chore na białaczkę są wystawione na różnego rodzaju zakażenia i rok czy dwa na przykład w czasie terapii muszą być odizolowane od świata zewnętrznego. I wtedy taka możliwość uczenia się w domu, wykorzystania tej sztucznej inteligencji właśnie do tego może być ogromną pomocą i ogromną okazją do działania. Ilość tych indywidualnych nauczań no też jest ograniczona, jaką może zapewnić system szkolny, niezależnie od tego, jaki byłby. A nie wszystkich rodziców stać na załatwianie nauczycieli prywatnych. Sztuczna inteligencja niesie nam wiele różnych również działań, pomocy w działaniach, które na przykład możemy uczniów uczyć, jak się posługiwać sztuczną inteligencją jako narzędziem. Jak mogą zrealizować projekt z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, tak żeby projekt był ich, a nie tego, kto napisał program sztucznej inteligencji. I jeżeli pokażemy uczniom, jak mogą używać sztucznej inteligencji, to może się okazać, że telefon, który mają na lekcji, to jest świetna pomoc naukowa, która pozwala im na przykład zobaczyć, jak wygląda wulkan, znaleźć przydatne hasło w Wikipedii, odszukać informacji w słowniku języków obcych lub w słowniku języka polskiego. I wtedy ten niechciany kawałek plastiku, który i elektroniki, który używają uczniowie do, że tak powiem, robienia rzeczy, których nie powinni robić w czasie lekcji, okazuje się pomocą naukową, która może uczynić lekcję ciekawszą. W prosty sposób. Wystarczy, że nauczyciel na tablicy wyświetli uczniom kod QR, który oni sczytają za pomocą swoich smartfonów i każdy z nich na tym smartfonie może rozwiązać test, może rozwiązać zadanie, może obejrzeć film, może obejrzeć animację. Mało tego, może ją obejrzeć we własnym tempie, powtórzyć sobie tyle razy, ile będzie potrzebował, a potem jeszcze odpowiedzieć na pytania, które tam będą pod spodem tej animacji zadane dla tego ucznia.
Prosta rzecz, a cieszy. I mało tego, daje możliwość nauczycielom robienia różnych ciekawych działań, które przynoszą dużo satysfakcji. Myślę, że nie tylko uczniom, ale również i właśnie pedagogom. Myślę, że jest to dużo lepsze niż robienie codziennie, czy tam przy okazji każdej lekcji 5-minutowej kartkówki, po to, żeby sprawdzić, czy nauczyli się czegokolwiek na poprzedniej lekcji. Mało tego, to też może być forma sprawdzenia wiedzy. Ten kod QR może też pozwolić szczytać tą wiedzę. Mało tego, jeszcze do tego sztuczna inteligencja jest w stanie ten sprawdzian sprawdzić, przynajmniej wstępnie, i zaproponować wstępną ocenę, którą potem weryfikuje oczywiście nauczyciel. Ileż mniej pracy dla nas, jako nauczycieli, ileż mniej trudności. Sprawdzi interpunkcję, sprawdzi ortografię. W tej chwili to już nawet jest w stanie sprawdzić poprawność gramatyczne różnego rodzaju. Także może być to bardzo użyteczne narzędzie. I zamiast tworzyć ograniczenia, zamiast wymyślać listy ograniczeń, zróbmy spotkania, zróbmy konferencje, zróbmy różnego rodzaju działania, które będą mówiły, w jaki sposób tą sztuczną inteligencję okiełznać, oswoić, w jaki sposób uczynić z niej użyteczne narzędzie w naszej pracy. Zwłaszcza skoro chcemy już na nią wydać tyle pieniędzy. Również zresztą naszych. I tym miłym akcentem, że nasze państwo chce wydać tak dużo pieniędzy na pomoc w naszych codziennych zadaniach, codziennych pracach, na użyteczne narzędzie dla nas wszystkich, chciałbym zakończyć nasze spotkanie. Dziękuję Państwu.